Nie będzie ślady zostawiał, <laughs> już co ci.
<laughs> Widać.
Spoko. Tak, zobacz nóżki.
Widać ślady.
No i zobacz jakieś ślady. <laughs>
<laughs> Widzę.
Pomyśl na pustyni, tak jest dużo.
To pająk jest?
Tak, tak.
To jest pająk?
Tak, pająk, grzyby, ptasznik.
Ptasznik. <laughs>
To nie jest tarantula, to nie jest.
Znaczy tarantula to jest angielska nazwa ptaszników, także wiesz, no.
Ptasznika, nie? A tak już możesz nie podchodzić bliżej.
No nie ma takiego czegoś jak tarantula. Po angielsku tarantula to jest ptasznik, nie?
Podchodzi do pana.
No ja się go nie boję.
Zaraz zaatakuje.
Zobacz.
<laughs>
Pan się nie boi?
Się nie boję. Ty się boisz pająków?
No, ja zabijam.
No nie ma. No nie, nie są groźne.
Puść go, Zbyszek. Niech sobie chodzi.
Na razie to on mnie nie chce.
To jest prawdziwy?
No, ma baterię.
Na pompkę taki, na baterię i się rusza, zobacz.
No.
Aha, myślę, że prawdziwy. No.
To prawdziwy!
Prawdziwy. No nie widzisz?
Przynieś wiaderko, żeby go znowu pan złapał.
Babkę z niego ulepić, taką wielką, z wielkiego wiaderka. <laughs>
<laughs> Ci wpada.
Tylko że ja nie mam... On dobrze leci! Boję się go! Ja się boję każdego pająka. Albo biorę nogę, jak na dworzu, to albo jak na dworzu, to biorę kamień
Co to jest?
Nie zdeptaj go, dobra?
Chodź. Ja idę na ławkę, ty.
Tam ktoś patyk?
<laughs> Spróbuj, może będzie szybciej bieg.
Tylko że w tylnie nogi.
Dotknij go, nic ci się nie stanie.
To prawdziwy pająk.
Co to jest za pająk?
Ptasznik.
Ptasznik, smithi.
Tak.
A on robi pajęczyny?
Nie, ten nie. Na ziemi żyje.
On nie robi pajęczyn?
Tylko, nie, te co na drzewach żyją robią pajęczyny. Na rękę?
Tutaj jest prawdziwy.